As a child, you would wait and watch from far away, but you always knew that you'd be the one to work while they all play. And you lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream.
Siemanko, z tej strony kottoization i to jest szósty odcinek z League of Legends. I od razu mówię, to jest po prostu drugi odcinek z mapy Astencion. I tutaj tak, pierwsza rzecz, którą chciałem wspomnieć na samym początku od razu, to jest to, że tak, mówiliście, żebym nagrał sobie ogólnie z tego, no, a Boże, żebym sobie nagrał Soraką i ja ten odcinek spokojnie nagram, tylko jest taka sprawa, że w poniedziałek będę wyjeżdżał i w poniedziałek to jest, proszę Państwa, Boże. W poniedziałek będę wyjeżdżał i w środę chyba, o ile się nie mylę, wracam. No i teraz jest taka sprawa, że do tego czasu ja będę po prostu najzwyczajniej w świecie uziemiony, nie będę mógł w żaden sposób materiałów nagrywać i dlatego też właśnie chciałem ten materiał nagrać. Dlaczego mi się nie flashnęło, dlaczego mi się nie silnęło, chociaż kliknąłem i to, i to. Była mniejsza o to. W każdym razie nie będę w stanie materiałów nagrać. Nagrywałem godzinę temu, mniej, materiał Orianką. Nie, przepraszam, to było chyba wczoraj, o ile się nie mylę. No, w każdym razie nagrywałem materiał Orianką i ten materiał ja wrzucę. Oczywiście tutaj żadnych co do tego jakiś... A, no po prostu wrzucę ten materiał. Teraz będę go renderował zaraz, jak ten film się skończy. I to jest chyba tyle na ten temat. Natomiast jest druga sprawa, a mianowicie, że po prostu ja... Boże. No to ja po prostu jest, też mogę się tak długo czuć. <clears throat> Okej, więc nie będę w stanie nagrywać filmików i dlatego też nagrywam ten filmik. Natomiast materiał z Orianką wrzucę przed moim wyjazdem, a ten filmik będzie zaplanowany podczas mojego wyjazdu, więc że on się sam wrzuci, więc będziecie go widzieć już, jak ja będę na wyjeździe, bądź jak już z niego wróciłem. No zależy, kiedy oglądacie, nie? Jak zaraz po wrzuceniu, to jestem na wyjeździe. I to będzie prawdopodobnie na wtorek. Prawdopodobnie na wtorek dam, żeby on się wrzucał, więc to... No, od razu mówię, strasznie lamię, wiem, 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 ale po pierwsze się nie mogę skupić, a po drugie to Kog'mawem, Boże, ja nie wiem jak, ja kompletnie nie ogarniam póki co mechaniki, bo ja nie ostatni raz grałem może z... O Boże, nie wiem, z rok temu? Coś w tym rodzaju, nie? Więc to trochę było czasu.
To było mądre, co to jest złe. To było mądre. Po prostu to... Dobra. W każdym razie, no. I to chyba tyle. To Soraką nagram, to się nie martwcie, więc <laughs> Soraka albo ambulans dżungla, albo Soraka top, albo Soraka mid, albo na supporcie nie chcę nagrywać, mogę ewentualnie iść nią na AD carry. Soraka to jest najgorszy support, jaki może być, ale AD carry to już jest przedni. Więc no. O fuck. Ej, nie no, po prostu ja się teraz zachowuję, jakbym jakimś off-tankiem czy coś, a ja po prostu jestem AD carry, powinienem się trzymać z tyłu i nawalać z autoataków, a nie to, co ja robię. Dobra, mniejsza o to. A tam ładnie, to zrobię Astenciona jeszcze. A nie, Nocturne ma. Nocturne ma, gdzie jest Nocturne? Tu jest Nocturne. I okej, Nocturne 4-1, spoczko. 4-2. Dobra. O Boże, brawo, brawo. Co ile mam? Co 2 sekundy mam ulta, spoko, fajnie. No, kot teraz się do mnie dobija. Nie kocie, ja teraz nie udostępnię komputera. Sorry, ale nie, po prostu no, on czasami ma takiego, jak, nie wiem, na przykład sobie leżę, nie, znaczy o, kunia, kot, no nazywa się kunia, sobie leży, a jak gram za długo na komputerze, to mi przychodzi, siada na klawiaturę i mówi nie, nie, teraz nie będę grał, teraz się zajmiesz mną, nie? I no. Więc takie właśnie tutaj rzeczy się niestety czasami dzieją i teraz właśnie chyba sobie stwierdził kot, że nie za bardzo się podoba to, że gram. Albo jednak po prostu stwierdził, że chce najzwyczajniej w świecie opuścić mój pokój drzwiami. Dobra. Chyba tak pójdę zaraz. Nie, nie, nie. To jest zły pomysł. Pójdę ta, botrch, to nie. Co wezmę tak, po prostu kupię i idę tam. Lux! Dzikie place'y.
Mój frag! No i bardzo dobrze. 6-5, słabo, słabo, za dużo deadów. W ogóle jak można na astencion mieć gorsze staty niż nie wiem, w każdym razie na astencion się strasznie łatwo zabija wszystko, strasznie po prostu, przynajmniej dla mnie, ja jestem w miarę dobry w teamfightach, ale jak chodzi o taką walkę 1 na 1, to taka. No i tutaj jest właśnie fajnie, bo non stop się nawalasz, nie? Przynajmniej dla mnie jest to fajne. Bo tutaj po prostu dla mnie jest to bardzo łatwo zdobyć dobre statystyki. Tylko o ile nie gra się AD carry, bo w ogóle jak można wziąć AD carry na astencion, to po prostu jest jakieś chore, co ja zrobiłem. Jest, po co on w ogóle tego flasha? I tak bym go z tego nie zabił. I tak padł. No co to było mądre, co on zrobił. Dobra, co Yasuo składa? Yasuo składa się podobnie jak ja w tym momencie. Tylko mam teraz taką rozkminę, czy kupić najpierw sobie to, czy najpierw kupić Last Whispera. Chyba zrobię tak, że ogólnie pierwszego kupię Botrcha, potem pójdę w Last Whispera, potem nakryty. Potem nakryty to, Phantom DSR-a. Tylko pytanie, czy na niego się składa statika. Wątpię, ale nie wiem. Więc... Ha! To było dobre. Dobra. Fu. Fuk. Tak to się chyba mówiło z tego, co mi się wydaje. What? O kurna. Po co ja się flashnąłem? Po co ja się flashnąłem? Powie mi to ktoś? Kurna. Jak ja się dałem teraz ograć. Po co ja się flashnąłem? Przecież... Może i tak bym nie uciekł już. Nie było szans. No przynajmniej na najwięcej zabójstw w teamie. Ale no, który ma lepsze staty i tak mniej padł. No z drugiej strony. I czemu mam 0 punktów? Coś się musiało nieźle, że tak to nazwę, zepsuć. Żeby nie mówić brzydziej. Bo jest 48 punktów drużynowych, a na ma 21, każdy ma po 0. Jestem ciekaw, czy astencion dali na stałe, ale wątpię. I dlatego właśnie chciałem jeszcze sobie zagrać w tą mapkę, zanim ją usuną, a po prostu to, że z niej nagrywam, to jest zupełny przypadek, bo po prostu stwierdziłem, że dlaczego by nie nagrać, skoro potem wyjeżdżam i tak trzeba mieć jakieś materiały, nie? Więc no, taka to była historia mojej gry na astencion. Hej, zadałem damage'a. Yasuo, dawaj, Yasuo, wierzę w ciebie.
Nie, nie, zrobię tak. Zrobię tak na przekór wszystkiemu, co wcześniej mówiłem. Albo jednak nie. Kupię botrcha zaraz, nie wiem, już teraz sam się zgubiłem, co ja chcę zrobić. Dobra, kupuję Last Whispera i zaraz oni w ogóle jakieś armory składają. Zisma armora, walić to. Nie, nie kupuję Last Whispera, tylko <laughs> idę w krytyki póki co. Rozkmina życia. W ogóle, Boże, ja chyba zaraz spadnę do brązu. W tym Silverze są tacy ludzie. Grałem sobie teraz mecz Nidalką i ten typek, z którym już nagrałem dwa odcinki Epic Toxikienek, grał sobie z Realem na AD carry, nie? No tam on trochę widował, ale on ogarniał. Blitzcrank sobie przyciągał, jak on uciekał na low, to Blitzcrank przyciągał przeciwników. Ja ogólnie miałem 9-6, a teamowo było chyba z jakieś 20 do 40, więc bardzo przyjemnie, nie? W ogóle przydałoby się, żebym ja zrobił tego, żeby się wyniósł, bo jak jestem AD carry, to... O kurwa. Jak jestem AD carry, to ja jestem straszny papier i to by było dobre. To jest Darius? Tak, to jest Darius. Nawet teraz się zorientowałem, że mamy Dariusa w drużynie. Czemu on nie ultnął? Nie miał ulta, okej. O Boże. Mogłem na nią użyć tego botra. To by chyba padła. No, padłaby. Dobra, nieważne. Też nie, zaraz to jest... No, padła. Trzeba zabić tego Xeratha po prostu i... Dobra, taki lekko uśmieni jesteśmy tutaj. Czemu ja w ogóle W praktycznie nie użyłem? Dobra, tam jest Fiorka. Xerath. I tak, bo się chyba ktoś mnie pytał, jak ja zrobiłem pop filtr. Po prostu kupujecie, może jak to się nazywa, tamborek. Tamborek kupujecie w zwykłym, najzwyklejszym na świecie sklepie. A, no, fajnie, zapomniałem nazwy sklepu. W tym, no wiecie tam gdzie są, no Pasmanteria. W Pasmanterii kupujecie i tam macie, to jest takie coś, że nawrotkacie tam jakiś materiał na to, nie? No i bierzecie, kupujecie w jakimś Lewiatanie czy innym, ja tam kupiłem w Lewiatanie. Kupujecie skarpetki damskie, takie najzwyklejsze na świecie, jednorazówki, takie cieniutkie, nie? Że je prześwitywały. Bierzecie ten tamborek, rozkładacie, bierzecie tą środkową jego część i tam do tego oto wkładacie do tej środkowej części, jakby naciągacie na tą środkową część tą skarpetkę. Jeżeli kupicie rajtuz zamiast skarpetki, bo tak też można, to wtedy należy wziąć i rajtuzy przeciąć, tak żeby była jakby nogawka, taki rękaw, że tam można rękę włożyć, nie? I na to coś właśnie bierzecie i Naciągacie na ten tamborek. Aczkolwiek według mnie lepsze są skarpetki, bo po prostu to jest dużo łatwiej. I potem nakładacie drugą część tamborka, zawiązujecie to w jakiś sposób, zabezpieczacie, ja to zabezpieczyłem taśmą klejącą, bierzecie jakiś drut, obkręcacie to i przymocowujecie do mikrofonu. I to działa tak samo jak pop filtr, który kupicie za parę dych, więc według mnie to jest po prostu, no wiecie, koszt tamborka to jest w granicach od 5 do 15 zł. Ja kupiłem za równą dychę i no po prostu to się bardzo opłaca według mnie. Kurde. Brawo. Brawo. Jak to się nazywa? Dobra. Teraz jestem tak lekko uziemiony, bo nie wiem, co zrobić z tym tutaj. Tym przyjacielem. Chyba wezmę, kupię tak. To. Potem wezmę, złożę Phantom Dancera. Phantom Dancer. Potem złożę Hurricane'a i potem złożę tego zastępcę przy pizzy. Tak będzie chyba najlepiej. Znaczy to jest full build, nie? Raczej full buildu nie zrobię. Chociaż kto wie. Po co ja tam się w ogóle pcham? O Boże, dobra, nieważne. O, OP, OP, Kog'maw, Honor. Brawo, brawo, brawo. To było po prostu, to było mistrzostwo, co ja zrobiłem z tym Xerathem. To po prostu było mistrzostwo. Nie mam szans na kryta. 25, co tak słabo. Mogę sobie to zwiększyć do 40. Albo mogę kupić... Nie, kupię to jednak to. Dobra, bo trochę chłopca się przyda. Czemu ja mam 12 śmierci? Boże, jakie chwile. A zresztą tak jest zawsze, jak nagrywam, to mi słabo idzie. Kurna, czemu ja się wbijam jako pierwszy, jakbym był normalnie AD carry? Dobra. A, nawet nie najgorzej. I mam nadzieję, że teraz słychać znacznie mniej moją myszkę i klawiaturę, ponieważ sobie tak ustawiłem mikrofon, żeby to było wszystko ok. I jeszcze kolejna sprawa, że muzykę będę dawał w filmikach, gdzie mało komentuję albo po prostu gram sam. Jak gram z kimś, ten ktoś non stop gada, to nie będę dawał, ponieważ myślę, że to po prostu nie ma najmniejszego sensu. <laughs> Boże, jak to wygląda.
No naprawdę tego nie przyjąłem, naprawdę tego nie przyjąłem, no bez kitu. To już mogłem uciekać po prostu wcześniej, bym miał teraz full HP. Nie, to po prostu co ja teraz zrobiłem, to było też kolejny dowód, że używam mózgu za często. Po prostu, dobra, mieliśmy farta, że ten Yasuo to zrobił, ale tylko im pomogłem z tym. To było mądre. Po prostu. Bardzo. No dobra. Ile teraz jest szans na kryta? 48. Czy to daje 3? Nie, daje 8. O. To dobrze. To jest nawet sporo. Dobrze, brawo. Zostawię ci to. Tobie to się bardziej przyda. A tymczasem pójdę czatować. O, tutaj się coś pragnie odrodzić. I to było mądre, co teraz zrobiłem. To jest po prostu mistrzostwo, co ja robię. Idę na chama, żeby się wbić w przeciwników, żeby im tylko po prostu, żeby tylko paść po prostu. To... A co z tego można złożyć statika na przykład, nie? Chociaż w sumie nie wiem, czy teraz by nie było lepiej złożyć mi statika zamiast tego Phantom Dancera. Nie wiem w ogóle, czy się na kogo ma statika. Bo niby... Kurde. Nie, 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 nie. Złożę Phantom Dancera, będę miał atak speeda sporego i tak mam już sporego. Będę miał kryta, to będzie dobre. Chociaż w takim wypadku to w sumie by się nawet mogło opłacać złożyć statika, ale nie, nie. Phantom Dancer, ewentualnie statik zamiast Hurricane'a, ale to chyba raczej będzie Hurricane itemem dobrym, myślę. Myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, żeby tego nie zmieniać. Dobra. Nawet jakiś tam damage już klepie, więc jest fajnie. Wow, wow, wow. Jest to i tak szaleje? Nawet się tego po sobie nie spodziewałem. Po moją grą AD carry, bo kiedyś tam nawet jak na Silver 5 to nawet znośnie grałem AD carry, ale teraz to jest po prostu masakra, co ja robię. Dobra. Właśnie chcę z powrotem mainować AD carry, kupiłem sobie kog'mawa wraz ze skinem, bo to jest według mnie zarąbisty skin na kog'mawa, będę grał na pewno, nawet jeżeli nie na AD carry, to na midzie. Nieważne jak się to czyta kog'maw, kog'maw, ja czytam różnie. No. Ładnie wyglądają te czerwone paski, dlatego sobie czasami tego patrzyło. No, w każdym razie to jest bardzo fajny AD carry teraz. I ogólnie się fajnie nim gra. A No, dobra. No, robimy Xeratha, nie ma co. Teraz ich tutaj nie ma. Hating. O, jaki ja damage biorę i to jeszcze taki attack speed. Kotto szalejesz. Dobra. O, to ulti! To po prostu mistrzostwie ulti, bo. Ej, ty, bo my to jeszcze wygramy. Dobra. Biorę to. Chyba kupuję teraz pizzę i potem zobaczymy co dalej. A może coś na survi sobie kupię. O, trochę napadam. 15 deadów. Dobra. Znowu zaczynają nadrabiać, ale my to jeszcze możemy wygrać. Kurna. Tam na górę biorą tam. Ale trzeba przejąć tego Xerata. Fuck. Boże. Dobrze, brawo Yasuo, tylko... Okej. Okej. Ile ma Yasuo? 17, 18, spoczko. Dobra. Myślę, że to jest ładny build. Poradźcie mi jeszcze co do buildu. A w ogóle co jest dziwne, co ja zrobiłem, żeby brać na tą mapkę AD carry. No ale cóż. Ziggy, Ziggy, Ziggy ma ten. To źle. Jaki ma zasięg moje ult? Nawet spory. Nawet nie najmniejszy. Wow, wow, wow. Yasuo, szalejesz? What? Kurde, flashnęła się, ale i tak na którym zabiję. A miałbym fregę, ty. Nie, dobra. Więc to było na tyle w tym wspaniałym odcinku, drugim odcinku z mapy Astencion. I mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrybować kanału i komentować filmiku. Piszcie w komentarzach swoje oceny i jaką byście chcieli, żebym grał postacią. To w przyszłości jaką postacią filmik postaram się nagrać. Dobra, więc to by było na tyle. Siema.